Grad uderzył w nocy, bez ostrzeżenia. Tomasz obudził się od huku, jakby niebo pękło na pół. Wyszedł na ganek w samej koszuli, deszcz siekł twarz, a w błyskawicach zobaczył swoje pola, te wszystkie hektary żyta i pszenicy, które pielęgnował od wiosny, zalane, połamane, zmiażdżone. Stał tam długo, moknąc do kości, i czuł, jak coś w nim pęka głębiej niż te łodygi. Boże, dlaczego akurat mnie? Pomyślał, ale nie modlił się głośno. Modlitwa dawno przestała przychodzić mu łatwo. Ojciec umarł 5 lat temu, zostawiając gospodarstwo w spadku, a matka przeprowadziła się do siostry w mieście, bo nie chciała już patrzeć na te same ściany pełne wspomnień. Tomasz został sam. 30 lat, kawaler, rolnik w małej wsi Złotowo pod Krakowem. Ludzie mówili o nim ten cichy Kowalski, bo rzadko bywał w karczmie, rzadko się śmiał. Rankiem woda opadła, zostawiając błoto i zniszczenie. Tomasz chodził między rzędami, dotykał połamanych kłosów, jakby mógł je jeszcze uratować. W środku czuł pustkę większą niż to pole. Co ja teraz zrobię? Bank nie poczeka, kredyt na maszyny wisi, a tu nic nie urośnie. Myślał o sprzedaży ziemi, o wyjeździe do miasta, ale serce ściskało się na samą myśl o opuszczeniu tego miejsca, gdzie każdy kamień pamiętał dzieciństwo. W południe, gdy klęczał w błocie, próbując ratować choć kilka worków ziarna, usłyszał kroki. Podniósł głowę i zobaczył obcego mężczyznę. Wysoki, szczupły, z jasnymi włosami mokrymi od deszczu, w prostym płaszczu przeciwdeszczowym. Twarz miał spokojną, oczy niebieskie, jakby z innego świata. Dzień dobry, powiedział nieznajomy cicho, ale głos miał ciepły. Widziałem z drogi. To straszne, co się stało. Tomasz wstał powoli, otarł ręce o spodnie. Nie wiedział, co powiedzieć. Ludzie z wsi przechodzili obok, kiwali głowami ze współczuciem, ale nikt nie zatrzymał się na dłużej. A ten obcy stał i patrzył, jakby naprawdę bolało go to zniszczenie. Jestem Michał, dodał mężczyzna, wyciągając rękę. Przyjechałem tu na kilka miesięcy, wynająłem dom u pani Nowakowej. Jestem fotografem przyrody. Szukam ciszy. Tomasz uścisnął tę rękę. Była ciepła, pewna. Coś w nim drgnęło, ale szybko stłumił to uczucie. Co on tu chce? Współczucia? Tomasz Kowalski mruknął. To moje pole. Albo raczej. Było. Michał rozejrzał się, potem spojrzał prosto w oczy Tomasza. Mogę pomóc? Choćby dziś. Nie znam się na roli, ale ręce mam. Tomasz chciał odmówić. Zawsze radził sobie sam. Ale spojrzenie Michała było takie szczere, że kiwnął głową.
Pracowali do wieczora. Michał nie narzekał, choć błoto oblepiało mu buty, choć ręce szybko pokryły się odciskami. Milczeli głównie, ale co jakiś czas wymieniali spojrzenia. Tomasz czuł, jak ta obecność wypełnia pustkę, choć nie rozumiał dlaczego. On jest inny, pomyślał. Miasto w nim widać, ale nie pyszałkowate. Gdy słońce zaszło, usiedli na progu stodoły. Michał wyciągnął z plecaka termos z herbatą i kanapki. Nie wiedziałem, że fotografowie noszą prowiant dla rolników, zażartował Tomasz, po raz pierwszy od dawna. Michał uśmiechnął się. Uśmiech miał delikatny, jakby bał się spłoszyć chwilę. Nie noszą. Ale widziałem cię z okna. I pomyślałem, że samemu ciężko. Tomasz spojrzał na niego dłużej. W tym uśmiechu było coś, co budziło niepokój i ciepło jednocześnie. Co on we mnie widzi? Zniszczonego faceta w średnim wieku? Wieczorem, wracając do domu, Tomasz czuł zmęczenie, ale lżejsze niż zwykle. W głowie kołatała myśl, jutro też przyjdzie? I przyszedł. I następnego dnia. Michał pomagał sprzątać, nosił worki, słuchał, gdy Tomasz opowiadał o ojcu, o ziemi, o samotności. Nie pytał o nic osobistego, ale patrzył tak, jakby rozumiał wszystko bez słów. Tomasz zaczął czekać na te spotkania. Budził się wcześniej, oglądał niebo, czy nie pada. W środku walczył ze sobą. On jest tylko przejazdem. Nie przywiązuj się. Ale serce nie słuchało. Wieczorami, leżąc w łóżku, myślał o tych niebieskich oczach, o dłoniach, które dotykały jego narzędzi. Co się ze mną dzieje? Nigdy tak nie było. Po tygodniu pola wyglądały trochę lepiej. Nie odbudowane, ale posprzątane. Michał przyniósł sadzonki z miasteczka, powiedział, że na później, na jesień. Nie musisz, powiedział Tomasz. Chcę, odparł Michał cicho. I wtedy ich ręce zetknęły się dłużej niż potrzeba. Tomasz poczuł prąd w całym ciele. Szybko cofnął dłoń. Nie. To niemożliwe. Ale w oczach Michała widział to samo drgnięcie. Tajemnica zaczęła się rodzić między nimi, cicha, krucha, jak pierwsze kiełki po burzy. Dni mijały, a Michał stał się częścią codzienności Tomasza. Rano kawa u niego w kuchni, potem praca na polu, wieczorem rozmowy na ganku. Wieś szeptała, ten miastowy u Kowalskiego, ale Tomasz nie przejmował się. Po raz pierwszy od lat czuł, że nie jest sam.
Michał opowiadał o swoim życiu w Warszawie. O fotografii, o wystawach, o podróżach. Ale nigdy o rodzinie, o przeszłości uczuciowej. Tomasz też milczał o swoich sekretach. Bo miał sekrety. Od młodości wiedział, że jest inny. Nigdy nie patrzył na dziewczynę tak, jak koledzy. Raz, w wojsku, prawie coś się stało z kolegą, ale stłumił to, wystraszył się. Potem samotność stała się tarczą. Teraz ta tarcza pękała. Gdy Michał pochylał się obok, gdy ich ramiona ocierały się przypadkiem, Tomasz czuł gorąco w piersi. To grzech, myślał nocami. Ksiądz mówi, że to choroba. Ale gdy patrzył na Michała, nie widział choroby. Widział piękno. Pewnego wieczoru, po ciężkim dniu, siedzieli nad stawem za domem. Słońce zachodziło, woda lśniła złotem. Michał rzucił kamyk, patrzył na kręgi. Wiesz, Tomasz. Przyjechałem tu uciec. Od miasta, od ludzi. Ale znalazłem coś innego. Tomasz serce mu waliło. Co? Michał spojrzał na niego. Spokój. I ciebie. Słowo wisiało w powietrzu. Tomasz odwrócił wzrok. Nie mów tak. Nie rozumiesz. Rozumiem więcej, niż myślisz. Michał położył dłoń na jego ramieniu. Delikatnie. Tomasz zadrżał. Chciał uciec, ale został. Ja też. Od dawna, wyszeptał Michał. Ale bałem się. W mieście łatwiej ukryć, ale tu. Tu wszystko jest prawdziwe. Tomasz czuł łzy w oczach. Po raz pierwszy ktoś powiedział to głośno. Też. To znaczyło wszystko. Ale strach był silniejszy. Wstał gwałtownie. Nie możemy. Tu, w wsi. Ludzie. Rodzina. Michał nie naciskał. Tylko kiwnął głową. Wiem. Ale nie chcę udawać. Od tamtej pory napięcie rosło. Pracowali obok siebie, ale spojrzenia paliły. Dotyk przypadkowy stawał się celowy, ręka na plecach, gdy podawali narzędzie. Tomasz walczył w sobie. To zniszczy wszystko. Gospodarstwo, reputację, duszę. Ale gdy zostawał sam, tęsknił za tym ciepłem. Pewnej nocy burza wróciła. Deszcz bębnił o dach. Tomasz nie mógł spać. Usłyszał pukanie. Otworzył, Michał stał mokry, w płaszczu. Nie mogłem. Musiałem przyjść. Weszli do środka. Siedzieli przy kominku. Milczeli długo. Boję się, powiedział w końcu Tomasz. Całe życie się boję.
Michał podszedł bliżej. Ja też. Ale z tobą. Mniej. Ich ręce się spotkały. Tym razem Tomasz nie cofnął. Trzymali się mocno, jakby tonęli. Ale nie poszli dalej. Tylko siedzieli, głowa na ramieniu. Tomasz czuł łzy na policzkach. Ulga i strach mieszały się. Co teraz? Myślał. To początek czy koniec? Michał szeptał, nie spieszymy się. Mamy czas. Ale obaj wiedzieli, że w takiej wsi czas jest wrogiem. Następnego dnia wszystko wyglądało normalnie. Ale w środku burza trwała. Tomasz patrzył na Michała z nową czułością, ale i lękiem. Jeśli ktoś zobaczy. Jeśli ktoś zgadnie. Wieś zaczęła plotkować mocniej. Pani Nowakowa pytała Michała, dużo czasu spędzasz u Kowalskiego, co? Michał uśmiechał się, pomagam po gradobiciu. Ale oczy miały inny błysk. Tomasz czuł, jak miłość rośnie, ale i ciężar. Czy jestem gotów stracić wszystko dlatego? Miłość kwitła w ukryciu, jak kwiat w cieniu. Spotykali się wieczorami w stodole, nad stawem, w lesie za wsią. Rozmowy stawały się głębsze. Michał opowiadał o swojej samotności w mieście, o nieudanych próbach relacji, o strachu przed odrzuceniem. Tomasz otwierał się powoli ojcu, który nigdy nie rozumiał syna, o matce, która modliła się za jego normalne życie. Myślisz, że to minie? Pytał Tomasz. Że kiedyś będę mógł być sobą? Michał brał go za rękę. Nie minie. Ale możemy być razem. Cicho, ale prawdziwie. Ich bliskość była delikatna, pełna szacunku. Dotyk dłoni, głowa na piersi, pocałunek w czoło. Nic więcej. Obaj bali się przekroczyć granice, jakby to mogło wszystko zniszczyć. Ale świat zewnętrzny naciskał. W kościele ksiądz mówił o ideologii, o zagrożeniu dla rodziny. Tomasz słuchał i czuł winę. Czy ja jestem tym zagrożeniem? Pewnego dnia przyjechała matka. Niezapowiedziana. Zobaczyła Michała wychodzącego z domu. Kto to? Zapytała ostro. Pomaga mi, mruknął Tomasz. Matka patrzyła podejrzliwie. Za dużo pomaga. Ludzie gadają. Tomasz zacisnął zęby. Niech gadają. Sam jestem. Powinieneś się ożenić. Sąsiadka ma córkę. Słowa bolały jak nóż. Wieczorem opowiedział Michałowi. Chce dla mnie dobrze, powiedział. Ale nie rozumie. Michał objął go. Może kiedyś zrozumie.
Ale Tomasz wątpił. W środku walczył, miłość kontra tradycja, serce kontra strach. Pola powoli się odradzały. Michał pomógł kupić nowe nasiona, pożyczył pieniądze. Gospodarstwo wstawało na nogi, ale Tomasz czuł dług wdzięczności i coś więcej. Nie oddam ci tego, powiedział. Nie chcę oddania. Chcę ciebie. Te słowa wisiały. Tomasz czuł szczęście, ale i presję. On jest z miasta. Wróci. A ja? Michał przedłużył wynajem domu. Mówił, że zostaje dłużej. Ale plotki rosły. Ktoś widział ich w lesie. Sąsiad rzucił: uważaj, Kowalski, z tym miastowym. Tomasz udawał, że nie słyszy. Ale w nocy dręczyły koszmary, ludzie wskazujący palcami, matka płacząca, ksiądz odmawiający komunii. Michał widział jego niepokój. Jeśli chcesz, wyjadę. Nie chcę cię ranić. Nie? Krzyknął Tomasz. Bez ciebie. Gorzej. Trzymali się mocniej. Miłość stawała się siłą, ale i ciężarem. Pewnej nocy, pod gwiazdami, Tomasz powiedział. Kocham cię. Michał zamarł, potem pocałował go delikatnie w usta. Pierwszy raz. Ja ciebie dawno. Łzy płynęły. Ulga mieszała się z lękiem. Ale szczęście było krótkie. Następnego dnia list od matki, słyszałam plotki. Przyjadę porozmawiać. Tomasz czuł, jak ziemia osuwa się pod nogami. Matka przyjechała w niedzielę po mszy. Twarz miała kamienną. To prawda? Zapytała prosto z mostu. Tomasz zbladł. Michał był w swoim domu. Co prawda? Że ty i ten. Michał. Coś więcej niż przyjaźń. Tomasz usiadł. Nogi mu drżały. Mamo. Ja? Nie kłam. Ludzie widzieli. Cała wieś mówi. Milczał. Co powiedzieć? Tak, kocham go. Matka płakała. Synku, to choroba. Można leczyć. Ksiądz pomoże. Słowa raniły głębiej niż grad. To nie choroba. To ja. Nie? Jesteś dobry chłopak. Ożenisz się, będziesz miał dzieci. Tomasz wstał. Nie ożenię się. Nigdy nie chciałem kobiety. Zawsze wiedziałem.
Matka krzyczała, błagała, groziła. Nie będziesz miał pogrzebu w kościele. Rodzina się odwróci. Wyszedł, zostawiając ją płaczącą. Wieczorem opowiedział Michałowi. Wyjadę z tobą, powiedział drżącym głosem. Michał objął go mocno. Nie musisz. Poczekamy. Ale wieś buzowała. Sąsiedzi odwracali wzrok. Ktoś napisał na płocie pedał. Tomasz czuł szejm i gniew. Dlaczego nie możemy być szczęśliwi? Michał proponował wyjazd do miasta. Tam łatwiej. Znajdziemy pracę. Ale Tomasz kochał ziemię. To moje dziedzictwo. Konflikt wewnętrzny rozrywał go. Miłość do Michała kontra miłość do miejsca, do tradycji. Nocami płakał w ramionach kochanka. Nie wiem, czy dam radę, szeptał. Michał trzymał go. Damy. Razem. Ale presja rosła. Bank dzwonił o kredyt. Matka przestała się odzywać. Ksiądz odwiedził, pokutuj, synu. Tomasz słuchał i czuł pustkę. Pewnego dnia Michał powiedział. Kocham cię za mocno, by patrzeć, jak cierpisz. Jeśli chcesz, odejdę. Tomasz krzyknął. Nie. Jesteś jedynym, co mam dobrego. Upadli w ramiona. Miłość była ratunkiem i bólem. Postanowili zostać, ale ostrożniej. Spotykać się rzadziej, udawać. Ale serce bolało od ukrywania. Tomasz myślał, czy miłość warta takiej ceny? Michał odpowiadał spojrzeniem, warta wszystkiego. Kropka. Jesień nadeszła, pola zazieleniły się nowymi zasiewami. Gospodarstwo kwitło dzięki wspólnej pracy. Ale atmosfera w wsi gęstniała. Plotki stały się jawne, ktoś rozpowiadał, że Kowalski z tym miastowym grzeszą. Tomasz chodził z podniesioną głową, ale w środku drżał. Michał był skałą, spokojny, wspierający. Nie jesteśmy sami, mówił. Są inni, choć ukryci. Opowiadał o ludziach w mieście, o marszach, o nadziei. Tomasz słuchał i marzył. Ale rzeczywistość była surowa. Pewnego wieczoru wracali z pola. Grupka młodych z wsi zastąpiła drogę. Co, pedały? Rzucił jeden. Michał stanął przed Tomaszem. Odwalcie się. Bójka była krótka, ale bolesna. Tomasz dostał w twarz, Michał w brzuch. Leżeli potem w domu, opatrując rany. Tomasz płakał. To moja wina. Przeze mnie zostałeś. Michał pocałował siniak. Nasza. I warto. Ale strach wzrósł. Policja nic nie zrobiła, chłopackie sprawy.
Matka przysłała list: wróć do Boga, bo stracisz duszę. Tomasz czytał i czuł rozpacz. Może ona ma rację? Może to kara? Michał trzymał go całą noc. Nie. Miłość nie kara. Konflikt osiągnął szczyt. Tomasz rozważał samobójstwo, lepiej zniknąć niż cierpieć. Michał wyczuł. Bez ciebie nie żyję. Proszę, walczmy. Tomasz zgodził. Postanowili wyjechać na próbę do Krakowa na tydzień. Tam, w anonimowości, trzymali się za ręce na ulicy. Nikt nie patrzył źle. Tomasz czuł wolność pierwszy raz. Tu mogę oddychać, powiedział. Michał uśmiechnął się. Zostaniemy? Ale serce ciągnęło do ziemi. Wrócili. Wieś czekała, płot pomarzany, okna wybite. Tomasz załamał się. Nie dam rady. Michał płakał rzadko, ale wtedy tak. Sprzedaj gospodarstwo. Zacznijmy nowe. Tomasz walczył w sobie miesiącami. Miłość zwyciężyła powoli. Zima nadeszła. Śnieg przykrył rany. Wiosna przyniosła decyzję. Tomasz sprzedał pole sąsiadowi, dobremu człowiekowi, który obiecał dbać. Pieniądze wystarczyły na start w mieście. Pakowali się w milczeniu. Michał pomagał, oczy pełne nadziei. Ostatni wieczór w domu. Siedzieli przy kominku. Żal? Zapytał Michał. Tak. Ale z tobą. Mniej. Matka przyjechała na pożegnanie. Milczała długo. Błogosławię cię, powiedziała w końcu ze łzami. Bądź szczęśliwy. Tomasz objął ją mocno. Przebaczenie przyszło powoli. Wieś patrzyła, jak odjeżdżają. Niektórzy kiwali głowami, inni odwracali wzrok. W Krakowie wynajęli małe mieszkanie. Michał fotografował, Tomasz znalazł pracę w ogrodnictwie. Żyli otwarcie, trzymali się za ręce, mówili kocham cię głośno. Tomasz czuł, jak rany goją się. Strach odchodził. Myślałem, że stracę wszystko, powiedział pewnego wieczoru. Michał pocałował go. Zyskałeś nas. Miłość, która zaczęła się od zniszczonego pola, odbudowała ich oboje. Tajemniczy kochanek stał się partnerem na zawsze. W ciszy miasta, w wolności, znaleźli dom. Czasem wracali do Złotowa odwiedzić grób ojca, posiedzieć nad stawem. Tomasz myślał, grad zniszczył pole, ale dał mi ciebie. Kropka. Michał trzymał rękę. I ja tobie dziękuję. Ich miłość przetrwała burzę, cicha, głęboka, prawdziwa. W sercach nosili Polskę wiejską, ale wolną.